Partnerem kanału Prosto o Inwestowaniu jest broker X T B, umożliwiający zakup akcji i E T F-ów z zerową prowizją do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro. Inwestuję za pośrednictwem X T B i korzystam z ułatwień w postaci formularza W osiem B N obniżającego podatek od dywidendy z akcji amerykańskich oraz P I T osiem C, który znacznie ułatwia rozliczenie moich transakcji. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Prosto o Inwestowaniu. Jakiś czas temu podzieliłem się z Wami moimi pomysłami na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tym jak chciałbym inwestować w tym obecnym roku swoje środki. Zmiany dotyczyły oczywiście zrównania dopłat do obydwu portfeli, jakie prowadzę na łamach tego kanału. I tutaj zarówno portfel akcji amerykańskich, jak i konto I K E, gdzie inwestuję na giełdzie papierów wartościowych, zasilane jest kwotą tysiąc pięćset złotych. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego do portfela trafiło sporo rejtów i spółek, które generują przepływ pieniężny do tego portfela i mój pomysł na reinwestycję tych środków to przede wszystkim, em, znajdowanie biznesów charakteryzujących się co prawda większym poziomem ryzyka, natomiast także większym potencjałem rozwoju w przyszłości. Jeżeli takich podmiotów w danej chwili nie znajduję, chciałbym środkami z dywidend zasilać rejty oraz dokupywać akcje spółek, w które chciałbym w długim terminie inwestować w swoim portfelu. Skupiając się na dywidendach, te sto dziesięć dolarów brutto miesięcznie nie jest kwotą imponującą, natomiast przyrównując to do wielkości środków, jakie dopłacam do swojego portfela, tutaj te tysiąc pięćset złotych daje się obecnie wymienić na około trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt pięć dolarów i dodatkowa stówka na zakupy w każdym miesiącu staje się już wielkością zauważalną, pozwalającą zwiększyć możliwości zakupowe z dopłat do niecałych pół tysiąca dolarów. Oto tabelka pokazująca, co tak naprawdę ten przepływ pieniężny do portfela generuje. Jak wiecie, inwestuję głównie we spółki wzrostowe w swoim portfelu. W większości są to biznesy takie nieco bardziej dojrzałe. Wszystkie z nich są rentowne, więc środki zarabiają i dywidenda dla mnie jest takim efektem ubocznym z tych przedsiębiorstw, mającym miejsce wtedy, gdy spółki nie chcą lub nie mogą, e, zreinwestować wszystkich środków, jakie zarobią we własny biznes. W ten sposób oczywiście starają się docenić akcjonariuszy, przekazać im część wypracowanych zysków.
Całkiem inna sytuacja widoczna jest, jeżeli chodzi o rejty. Tutaj stopa dywidendy znacznie wyższa, przekraczająca pięć procent w trzech z czterech rejtów, jakie posiadam. I tutaj właśnie rejty zostały z tą myślą do portfela dokupione pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli chodzi o miesiąc styczeń, żadnego ciekawego biznesu startującego, charakteryzującego się wielkimi możliwościami rozwoju, ale i większym ryzykiem, za to potencjalnym zwrotem z, z takiej inwestycji rzędu kilku, kilkunastu razy takiego biznesu nie znalazłem, w który chciałbym zainwestować po obecnej cenie, dlatego środki w styczniu zostały przeznaczone na zakup spółki N N N, by właśnie ten przepływ pieniężny jeszcze zwiększyć. Jeżeli jesteśmy już przy tych czterech rejtach, jakie posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym, do tej pory omówiłem dwa z nich i tutaj odnośniki do tych materiałów. Pora na omówienie trzeciego rejtu, który znalazł się w moim portfelu inwestycyjnym. Mam na myśli tutaj Alexandria Real Estate i o tym właśnie będzie dzisiejszy materiał. Przy okazji tych nagrań, które niestety nie klikają się zbyt dobrze, mam na myśli tutaj analizy pojedynczych przedsiębiorstw. Mała prośba z mojej strony, zostaw łapkę, komentarz, zasubskrybuj ten kanał, mi będzie zwyczajnie bardzo miło. Ponieważ ten materiał odnosi się do konkretnej spółki i niewątpliwie pojawią się w nim opinie na jej temat z mojej strony, pamiętajcie, nie jestem doradcą finansowym, a odcinek nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej. Mogę się mylić, także nie kopiujcie moich ruchów. Zachęcam do przeprowadzenia własnej analizy przed zakupem akcji, ponieważ to Wy ponosicie ryzyko zarządzania swoim kapitałem. Ale to już agenda dzisiejszego odcinka poświęconego, jak wspominałem wcześniej, Aleksandrii. Zacznę natomiast od wyniku moich inwestycji w rejty, w tę klasę aktywów, co o tym myślę i czy dalej chcę kontynuować swoją strategię inwestycyjną. Następnie przejdę już do samej Aleksandrii i tutaj kilka słów o samym przedsiębiorstwie z myślą o nowych widzach, którzy spółki mogą po prostu nie znać. Następnie wykres, wycena, skupię się na kilku wskaźnikach, które ja biorę pod uwagę przy okazji oceny takiej inwestycji. Na koniec opowiem kilka słów na temat mojego postrzegania Aleksandrii w kontekście spadającej wyceny tego przedsiębiorstwa na rynku.
Oto mój portfel inwestycyjny i alokacja środków na dzień dzisiejszy. Jak widzicie, głównie spółki rentowne, powiększające swoje biznesy w długim terminie, także ekspozycja na złoto i trzydziestoprocentowa ekspozycja na amerykańskie REIT-y. Do tej pory dwadzieścia dwa tysiące trzysta dolarów zainwestowane w tę klasę aktywów. Na chwilę obecną daje to kwotę dziewięćdziesięciu ponad tysięcy złotych zainwestowane w REIT-y. Zaznaczyłem je tutaj w tej tabeli niebieskim kolorem. Jak widzicie, Alexandria Real Estate jest najmniejszą pozycją, jeżeli chodzi o REIT-y, trzy tysiące osiemset trzydzieści osiem dolarów. W tej chwili wartość tego pakietu stanowiącego pięć procent całości mojego portfela. Jeżeli chodzi o REIT-y, nabywałem je w miesiącach typowo jesiennych i zimowych w zeszłym roku po nieco niższej wycenie dolara amerykańskiego. W tej chwili wartość dolara nieco wyższa. Ten wykres pochodzi oczywiście z aplikacji MyFund, której użyję, by pokazać swoje inwestycje, jeżeli chodzi o cztery REIT-y, które posiadam w swoim portfelu. Zaczynając od największej pozycji, jeżeli chodzi o REIT-y w moim portfelu, Vici Properties, tutaj ujęcie dolarowe, ponieważ tak staram się analizować swój portfel. Wykres za ostatnie dwanaście miesięcy. Maksymalne wartości, jakie notował ten walor w tym czasie, to trzydzieści cztery dolary, minimalne lekko ponad dwadzieścia siedem. Ja swoją pozycję budowałem po około trzydzieści jeden i pół dolara, w tej chwili lekko ponad trzydzieści dolarów, tyle musimy zapłacić za jedną akcję Vici. W tym czasie na rachunek wpłynęły także dywidendy i tutaj dwieście trzydzieści dziewięć akcji, każda wypłaciła czterdzieści trzy centy brutto w tym czasie. Vici jest REIT-em, w którym ja pokładam największe nadzieje, jeżeli chodzi o inwestycję długoterminową. Drugą taką pozycją w moim portfelu, jeżeli chodzi o REIT-y, z dziewięcioma procentami jest spółka Prologis. Pozycję budowałem do tej pory w tym miejscu. Na razie trzy transze zakupowe w okolicach około stu piętnastu dolarów. Prologis wypłaciło do tej pory jedną dywidendę. sześćdziesiąt akcji zgromadziłem na swoim rachunku, każda wypłaciła dziewięćdziesiąt sześć centów. W tej chwili kurs to ponad sto siedemnaście dolarów, więc jestem na Prologis na delikatnym plusie. Zobaczmy dwa mniejsze REIT-y, jeżeli chodzi o ekspozycję w moim portfelu inwestycyjnym. Pierwszym z nich jest N N N. Jest to REIT w moich oczach postrzegany jako zdywersyfikowany. Tutaj nieruchomości komercyjne, głównie z rynku amerykańskiego, takie nieco mniejsze lokalizacje, charakteryzujące się tym, że często są to biznesy prosperujące dobrze od wielu lat, biznesy rentowne.
E, I to jest dla mnie siła tego REITu, przede wszystkim dywersyfikacja, ale także pewność, jeżeli chodzi o klientów. Tutaj umowy, duża ich część opiera się, e, o formułę Triple Net Lease, czyli taką, e, według której to klient tego REITu jest zobowiązany utrzymać nieruchomość i pokryć, e, wszystkie opłaty. Jeżeli chodzi o ten REIT, tutaj zakres cenowy za ostatnie dwanaście miesięcy, e, wahanie od czterdziestu dziewięciu dolarów do trzydziestu ośmiu. Ja uznawałem, e, poziomy czterdziestu dwóch dolarów już za atrakcyjne do zakupu i tutaj budowałem większość swojej pozycji. Rynek zaskoczył mnie tutaj dosyć pozytywnie, trzydzieści osiem dolarów i po takiej cenie ja decydowałem się dołożyć dziewięć akcji do swojego portfela inwestycyjnego. W tej chwili jesteśmy w okolicach tej ceny. Do tej pory N N N nie wypłaciło mi żadnej dywidendy. Dywidenda na chwilę obecną jest w drodze. Tak to w tej chwili wygląda. Uważam, że okno do zakupu tego REITu jest w tej chwili, e, otwarte. Jest to REIT, e, taki dosyć stabilny, bardzo powoli się rozwijający, natomiast charakteryzujący się wysokim przepływem pieniężnym do portfela po zakupieniu tych akcji na rachunek. A oto już rodzynek dzisiejszego nagrania, czyli, e, REIT Alexandria Real Estate, ujęcie dolarowe za ostatnie dwanaście miesięcy. Widzimy, że maksymalnymi poziomami notowanymi na tym walorze były poziomy blisko stu trzydziestu dolarów. Minimalnie za Aleksandrię płaciliśmy niedawno, była to kwota około dziewięćdziesięciu pięciu dolarów. Ja swoją pozycję budowałem do tej pory dwa razy. Pierwszy raz kupując akcje dwadzieścia cztery sztuki po sto trzynaście dolarów, a następnie dokładając szesnaście akcji po sto cztery i pół dolara. Do tej pory zgromadziłem na swoim rachunku czterdzieści akcji, które tutaj w tym miejscu wypłaciły mi po dolarze i trzydzieści dwa centy dywidendy na każdą akcję. O tym, dlaczego zdecydowałem się na zakup N N N, a nie Aleksandrii, chociażby w ostatnim czasie, opowiem przy okazji dalszej części tego nagrania, omówienia wskaźników, ponieważ jeżeli chodzi o Aleksandrię, dostrzegam tutaj pewne argumenty, e, które hamują mnie generalnie w agresywniejszym budowaniu tej pozycji i spowodowaniu, by nie ważyła ona zbyt dużo, jeżeli chodzi o mój portfel inwestycyjny. Samo omawianie Aleksandrii zacznijmy z myślą o nowych widzach, e, od tego, czym Aleksandria jest. Aleksandria to REIT, czyli przedsiębiorstwo, które zajmuje się budową, wynajmem nieruchomości na kredyt i z tego tytułu uzyskuje pewne profity, które musi wypłacić swoim akcjonariuszom w formie dywidendy, by zostać zwolnionym z podatku C I T, a w zasadzie jego odpowiednika na rynku amerykańskim.
Jest to firma będąca liderem w swojej niszy, jeżeli chodzi o nieruchomości, która specjalizuje się w wynajmowaniu budynków dla firm z branży biotechnologii i nauk przyrodniczych. Alexandria, jak wspomniałem wcześniej, buduje i zarządza laboratoriami, biurami i innymi przestrzeniami, które wspierają rozwój innowacyjnych technologii i badań. Firma odgrywa bardzo ważną rolę na rynku nieruchomości, łącząc swoim bytem sektor nauki i biznesu. Ok, skoro wiemy już, co nabywamy, kupując akcje o tickerze A R E na amerykańskiej giełdzie, obecnie za dziewięćdziesiąt sześć dolarów, zerknijmy sobie na wykres i wycenę Aleksandrii. Oto metryczka ze strony Seeking Alpha. Mamy tutaj wykres długoterminowy, dziesięcioletni. Widzimy, że przez większą część tego czasu Aleksandria pozostawała w trendzie wzrostowym. Nawet tutaj czas pandemiczny nie wywarł na Aleksandrii większego wpływu. Aleksandria szybko odrobiła straty tutaj z czasu pandemii. Natomiast w okolicach roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie Aleksandria notowana była po rekordowych wycenach, jeżeli chodzi o pojedynczą akcję, dwieście dwadzieścia pięć dolarów wynosi A T H. Od tamtej pory Aleksandria pozostaje w trendzie spadkowym, coraz niższe notowania tego waloru. Wiąże się to oczywiście z pojawieniem się na rynku pracy zdalnej, może nie tyle dotykających samą Aleksandrię, której nieruchomości postrzegane są w dużej mierze jako biurowce, natomiast słaby sentyment wokół tego typu nieruchomości spowodował, uważam, tutaj sporą utratę wartości na tym walorze. No i co my w tej chwili mamy? Te dziewięćdziesiąt sześć dolarów, jest to powtórzenie dołka tutaj w tym czasie sprzed roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i tak naprawdę jesteśmy na wycenach, jeżeli chodzi o Aleksandrię, sprzed dziesięciu lat. Słaby sentyment w stosunku do nieruchomości biurowych to oczywiście nie jedyna przyczyna, która powoduje spadki na kursie Aleksandrii. Oczywiście wpływ na to wszystko ma koszt obsługi długu, podbijany przez wyższe stopy procentowe, którymi, przypominam, rząd Stanów Zjednoczonych stara się walczyć z inflacją. Natomiast to dotyka wszystkie rejty, całą branżę i nie jest charakterystycznym tylko dla Aleksandrii. Natomiast o tym oczywiście warto pamiętać, ponieważ rejty mają w tym momencie pod górkę, mają ciężko się rozwijać.
i generalnie są w takim, uważam, zamrożeniu. Ja natomiast na tą sytuację patrzę długoterminowo w pozytywnym aspekcie. Uważam, że to zostanie rozwiązane z biegiem czasu, natomiast im dłużej to trwa, niestety ma to bardziej niekorzystny wpływ na całą branżę REITów, w tym właśnie na Aleksandrię. Jak to wygląda wskaźnikowo? Interesuje nas oczywiście F F O i cena w stosunku do F F O i tutaj price to F F O forward, czyli na przyszłość mamy około dziesięć trzydzieści, taki poziom cenowy. Aleksandria, jeżeli chodzi o Funds from Operation, dziewięć dolarów i trzydzieści centów, tyle to przedsiębiorstwo rocznie uzyskuje na pojedynczą akcję tytułem właśnie wynajmu swoich nieruchomości. Jeżeli chodzi o dywidendę, bo pod to oczywiście ja Aleksandrię nabywam, jest to pięć i pół procent, taka stopa dywidendy. Kapitalizacja Aleksandrii to blisko siedemnaście miliardów dolarów. Będąc przy dywidendzie, zwróćmy uwagę oczywiście na jej bezpieczeństwo. Wiemy, dlaczego ten poziom dywidendy historycznie dla Aleksandrii jest tak wysoki. Po prostu spadek kursu do najniższych poziomów od ostatnich dziesięciu lat i konsekwencja podnoszenia dywidendy od czternastu lat przez Aleksandrię spowodowała w tej chwili tak wysoki yield na tym rejcie. Przypominam, że Aleksandria tytułem najmu nieruchomości uzyskuje dziewięć przecinek trzydzieści dolara, z czego pięć dolarów i dwadzieścia osiem centów zostaje wypłacone. Zostaje dla tego przedsiębiorstwa około cztery dolary na pokrycie kosztów funkcjonowania, spłatę zadłużenia, tego typu sprawy. Więc generalnie e, poziom wypłaty dywidendy jest bardzo bezpieczny na tle innych rejtów. Tutaj pięćdziesiąt osiem procent to jest bardzo niski poziom, jeżeli chodzi o Aleksandrię. Ja przy okazji dywidendy i jej oceny zwracam szczególną uwagę na fakt, czy tempo wzrostu dywidendy, tutaj dynamika, pokrywa się z tempem wzrostu środków uzyskiwanych przez REIT tytułem najmu nieruchomości, tutaj parametr A F F O. I jeżeli chodzi za ostatnie trzy lata, to tutaj jest to pokryte z małą nawiązką, sześć przecinek cztery procent, taki wzrost A F F O za ostatnie trzy lata, natomiast w okresie pięcioletnim coś się tutaj niedobrego zadziało i tutaj wzrost A F F O za ostatnie pięć lat po prostu nie jest wystarczający, natomiast zakładam, że ma to miejsce dlatego, ponieważ jesteśmy obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i pięć lat do tyłu mieliśmy po prostu pandemię.
W tym miejscu zwracam uwagę także na rok poprzedzający i następny i tutaj fajnie to wszystko wygląda. A F F O, jeżeli chodzi o wzrost na rok następny, tutaj szacunki, że będzie to sześć ponad procent, więc więcej niż dynamika wzrostu dywidendy. Jeżeli chodzi o za ostatni rok do tyłu, tutaj lekko ponad pięć procent, więc wartość zbliżona do tempa, w jakim po prostu rośnie nasza dywidenda z Aleksandrii. Po dywidendzie zwracam uwagę zawsze na zadłużenie. Tutaj wskaźnik pokrycia odsetek, czyli to, ile razy środki uzyskiwane tytułem najmu przekraczają kwotę odsetek generowaną przez zadłużenie i w wypadku Aleksandrii jest to pięć przecinek siedem. Wysoki poziom tego wskaźnika, im wyższy, tym lepszy. Uznaję tą sytuację za bezpieczną. Spółka posiada na kontach znaczną ilość gotówki, ponad pięćset pięćdziesiąt milionów dolarów. Całkowite zobowiązania to niecałe szesnaście miliardów dolarów, zaś aktywa ogółem trzydzieści osiem i pół miliarda. Tutaj stosunek debt to equity jest korzystny, bezpieczny. To mi się akurat podoba w wypadku tego REITu. To już strona Macrotrends, darmowa platforma, z której korzystam, oceniając bilans przedsiębiorstwa i słupki. Alexandria Real Estate, zaczynamy sobie od przychodów i te rosną w czasie. To jest bardzo logiczne dla REITów. REITy pozyskują kapitał poprzez emisję akcji własnych, kupują bądź budują za to kolejne nieruchomości. Portfolio budynków się rozrasta, co za tym idzie, środki tytułem czynszu, które napływają do REITu, zwiększają się w czasie. Co do samej Aleksandrii, widzimy, że dynamika wzrostu poziomu przychodów maleje w ostatnim czasie i wydaje się to być niepokojące, natomiast ja wytłumaczę przy okazji kolejnych zakładek, dlaczego tak się dzieje. REIT, tak jak każde inne przedsiębiorstwo, chcielibyśmy oczywiście, by był rentowny. Zwracamy uwagę na EBITDA i ta w wypadku Aleksandrii wygląda pozytywnie. Tutaj stabilny poziom wzrostu EBITDA rzędu kilkunastu procent. Niepokojącym dla niektórych może być E P S, ponieważ w wypadku Aleksandrii są kwartały, gdzie ten REIT wykazuje negatywny E P S, czyli zysk na pojedynczą akcję. Nie jest tego wiele. Z drugiej strony zdarzają się też takie kwartały, w których Aleksandria wykazuje ponadprzeciętny zysk na pojedynczą akcję. Ile tych akcji jest w obiegu? Widzimy, że Aleksandria pozyskiwała kapitał właśnie emisją akcji tutaj w tym czasie, natomiast ostatnie dwa lata to wszystko się zatrzymało. Dla mnie to jest zrozumiałe, że Aleksandria w otoczeniu wysokich stóp procentowych i stosunkowo drogiego długu trochę wstrzymała swój rozwój, rozwój swojego portfolio. Dla mnie to jest jak najbardziej pozytywny objaw. Zobaczmy sobie, jak wygląda wzrost aktywów i tutaj oczywiście są to nieruchomości i portfolio tego przedsiębiorstwa. Widzimy te ostatnie dwa lata. To wszystko bardzo mocno wyhamowało, zamroziło się i ten trend takiego mocnego budowania portfolio, bazy budynków, bazy nieruchomości został po prostu wyhamowany. Ja patrzę na to w pozytywny sposób. Jeżeli chodzi o ilość gotówki na rachunkach tego przedsiębiorstwa, jest on bezpieczny w ostatnim czasie. Tak jak wspominałem gdzieś wcześniej przy okazji tego materiału, pięćset sześćdziesiąt milionów dolarów. Jest ok, zadłużenie długoterminowe rośnie w czasie, naturalna rzecz dla rejtów. Szkoda, że właśnie ten ostatni, te ostatnie dwa lata poziom wzrostu zadłużenia tak naprawdę utrzymany, rośnie tutaj zadłużenie tego przedsiębiorstwa około dziesięć do piętnastu procent w tym czasie. Zobaczmy na marżę, bo tutaj jest słaba strona Aleksandrii. Wydają się one rozchwiane, stosunkowo niestabilne. Tutaj mówię o marży netto. Widzimy, że waha się to wszystko w słabych okresach. Jesteśmy blisko tak naprawdę rentowności trzy przecinek dwa procent, tutaj osiem procent, ale zdarzały się też także lata i kwartały z negatywną marżą. Zobaczmy sobie na to, jak dywidenda zmienia się w czasie. Widzimy, że w pewnym okresie dywidenda była albo zatrzymana, albo spadała po prostu. Jeżeli chodzi o Aleksandrię, to są oczywiście czasy kryzysu, tutaj dwa tysiące dziewiąty dziesiąty rok. Nie sprawdzałem, jak wyglądała dywidenda wtedy, natomiast od tamtego okresu dywidenda podnoszona sukcesywnie przez bardzo długi okres. Co za tym idzie, yield standardowy dla Aleksandrii wahał się zawsze w okolicach dwa do trzy procent, natomiast ostatni spadek kursu wywindował, tak jak powiedziałem, yield do poziomu ponad pięć do pięciu i pół procent. Pora na małe podsumowanie z mojej strony. Przede wszystkim Aleksandria jest rejtem z branży niszowej, którą bardzo chciałem mieć w swoim portfelu inwestycyjnym. Natomiast ta branża niesie za sobą potencjalne ryzyka, stąd dopasowanie wielkości pozycji właśnie do sytuacji i pięć procent w moim portfelu inwestycyjnym. Uważam, że jest to dosyć przeciętny biznes.
Z niektórymi parametrami na dobrych poziomach, mam na myśli tutaj chociażby wycenę i cenę akcji w stosunku do F F O, czy chociażby bezpieczny poziom wypłaty dywidendy, wzrost ten dywidendy, który wydaje się być niezagrożony, ponieważ za tempem wzrostu dywidendy podąża wzrost tego biznesu. Rata kredytowa pokrywana jest z dużą nawiązką, to są mocne strony, natomiast są także gorsze, mam na myśli tutaj chociażby rozchwiane marże, czasami niedowożony E P S. Mocną stroną dla mnie Aleksandrii jest na chwilę obecną wycena. Według niektórych portalów, chociażby tutaj przytoczę Stock Analysis, obecny upside to dwadzieścia osiem procent i ja upatruję tutaj pewnej szansy. Natomiast pamiętajmy, że ta sytuacja utrzymuje się już od jakiegoś czasu. Akcje są w trendzie spadkowym. Dla mnie ogólnie cała branża REITów obecnie traci ze względu oczywiście na otoczenie makroekonomiczne, ale także na podejmowane decyzje polityczne w Stanach Zjednoczonych. To nie jest dobre otoczenie dla biznesu. Jest wiele niepokoju i uważam, że REIT-y, tak jak inne biznesy, będą jeszcze przez jakiś czas na tym cierpiały, natomiast ja widzę pozytywny scenariusz dla tej branży i upatruję tutaj swojej szansy inwestycyjnej. Co do Aleksandrii, nie zamierzam jakoś bardzo budować swojej pozycji na tym przedsiębiorstwie. Zresztą żaden z REITów moim zdaniem nie przekroczy w moim portfelu tutaj dwunastu do trzynastu procent w ekspozycji ze względu po prostu na otoczenie makroekonomiczne na ten moment. REIT-y rolują swoje zadłużenie i to samo dzieje się chociażby w Aleksandrii, która także roluje w ostatnim czasie swój dług, zastępuje obligacje, które były oprocentowane kiedyś na poziomie trzy i pół procent obecnymi, za które trzeba będzie płacić pięć i pół procent. Będzie odbijało się to oczywiście na przyszłości zobowiązań dla tego REIT-u i dopóki ta sytuacja się jakoś mocniej nie zmieni, ja nie zamierzam tutaj podejmować agresywnych kroków, jedynie konsekwentnie być może, jeżeli cena dalej utrzyma się na tak niskich poziomach, będę sukcesywnie małą łyżeczką dokładał pozycji do swojego portfela inwestycyjnego. Ok, powoli zbliżamy się do końca tego materiału. Jeżeli tutaj dobrnąłeś, bardzo dziękuję Ci za uwagę. Na tym kanale prawdopodobnie pojawi się także podobne nagrania dotyczące Vici Properties, ogólnie na temat REITów, ponieważ te są dosyć mocno obecne w moim portfelu. Wzmianki będą się pojawiały.
Tak więc na dzisiaj to wszystko. Życzę wszystkim miłego dnia. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.